Dzień dobry, witajcie na kanale BabyExpert. Jest to kolejny odcinek z serii Spotkania z ekspertem, a właściwie to już jest moje drugie spotkanie z ekspertem. Dla tych, którzy nie oglądali, był pierwszy odcinek o pierwszym malutkim foteliku, teraz będzie o kolejnym fotelu. Dlatego jeszcze raz przedstawiam mojego eksperta, Andrzej Janasz, specjalista z marki Nuna. I powiedz, Andrzej, kilka słów od siebie, o firmie, o sobie, dla tych, którzy nie oglądali pierwszego odcinka.
Mam na imię Andrzej Janasz, jestem ekspertem w firmie Nuna. Jeśli chodzi o Nunę, jest to marka wywodząca się z Holandii. W tym momencie jest to koncern międzynarodowy. Największy sukces swój ma w Stanach Zjednoczonych. I tutaj prosto ze Stanów Zjednoczonych od kilku lat przypłynął do Polski, tak?
Także ja już to wspominałam w pierwszym odcinku, ale muszę to powtórzyć. Produkt znany w Stanach, jak to u nas w Polsce nie będzie, no wypadałoby go pokazać, wypadałoby go rozpowszechnić troszeczkę na rynku, zwłaszcza że to są bardzo wartościowe, bezpieczne, przede wszystkim super wykonane z fantastycznych materiałów sprzęty, dlatego mówimy o Nunie. Zajrzyjcie sobie też na stronę Nuny, warto zapoznać się z jej produktami. Ja nawet robiłam już recenzję jednego z wózków, także możecie też sobie zerknąć na film z wózkiem Nuna. I my tu właśnie po to jesteśmy, żeby Wam przybliżyć tą markę i przybliżyć jej sprzęty. A co ja dzisiaj za sprzęt wybrałam? Właściwie to wybraliśmy razem do tego, żeby pokazać.
Tak jest.
Jak się nazywa to cudo?
To się nazywa Nuna Prym. Jest to fotelik obrotowy 360 stopni i chciałbym powiedzieć, że jest to najbardziej zaawansowany technologicznie fotel obrotowy na rynku w tym momencie.
A ja powiem, dlaczego go wybraliśmy. Bo staramy się wybierać takie sprzęty, których jeszcze nie pokazywaliśmy, które mają coś innego niż wszyscy. No wiecie, nudę pokazywać ciągle to samo, to nie. My musimy pokazywać coś innowacyjnego, ktoś, co firma faktycznie ma coś fajnego i warto o tym powiedzieć. I co jest fajnego w takim fotelu? Przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, że nóżki naszego dziecka, które sobie jeździ już przodem, na przykład do kierunku jazdy, sobie tak bezwładnie wiszą. Po długim czasie, jeżeli one tak wiszą bezwładnie, mogą cierpnąć. A tutaj co mamy? Mamy stopień. Czyli to jest taka jedna rzecz, dla której wzięliśmy ten fotel, żeby pokazać coś innego.
Tak, charakterystyczna dla fotelików Nuny. Już ten stopień był wykorzystany w fotelikach, które się nazywały Rebel. Teraz jest ulepszona wersja tego fotelika i to jest właśnie Prym. I słuchajcie, jeżeli zauważycie, że wasze pociechy, wasze dzieciaczki podkładają sobie rączki tutaj pod nóżki, to jest właśnie ten efekt cierpnięcia tych nóżek, czyli brak dopływu krwi, gdy te nóżki po prostu bezwładnie zwisają. Tutaj dzieciaczki mogą sobie postawić stopy na tym podstopniku, kolanka są ciut wyżej, dzięki temu unikamy tego efektu. Wiadomo, że ten podnóżek jest wykorzystany Kiedy dzieci podróżują przodem do kierunku jazdy. My rekomendujemy oczywiście przewożenie dzieci tyłem do kierunku jazdy jak najdłużej, ale są momenty, są dzieci, które po prostu nie mogą jeździć tyłem, bądź też nie chcą.
Tak, to będzie wykorzystane dla 2-3-latka spokojnie.
I wtedy tak jest. Dokładnie, dokładnie.
Druga rzecz, dla której wybrałam ten fotelik, to oczywiście dla materiałów, tkanin i dodatkowej tapicerki, którą jak ktoś oglądał pierwszy odcinek, pokazywaliśmy już przy małym foteliku i tu też dostaniecie taki prezent, od razu przy zakupie fotela będzie dodatkowa tapicerka. To jest druga rzecz, o tej tapicerce jeszcze będziemy wracać.
Tak.
A trzecia rzecz, dla której wybrałam ten fotel, to jest coś, o co często pytacie, czy fotel ma wentylację jakąkolwiek, bo dziecko się poci, jest w ogóle podróż latem, to jest koszmar i dlatego też tutaj jest ta wentylacja, o której też powiemy, czyli takie trzy rzeczy, a jeszcze czwartą, mogę jeszcze czwartą?
Tak, mów.
<laughs> Ja już tak pracując długo z fotelikami, mierzyliśmy ten fotel i po wysunięciu zagłówka w najwyższą pozycję, w tej kategorii wagowej dla dziecka wiekowej to jest fotel, który ma najwyżej wysunięty zagłówek, czyli można powiedzieć, że do najwyższego wzrostu będzie dziecka pasował.
<laughs>
To jest jego taki kolejny mega atut.
Tak, tak, czyli znaczy to, że dziecko do samego końca będzie podróżowało w tym foteliku komfortowo, bezpiecznie i z zabezpieczeniem głowy, tak jest.
Z zabezpieczeniem głowy. To ja skończę już moje gadanie, bo ja wiem, że jestem gaduła, ale ci, którzy oglądają mój kanał, to wiedzą dobrze o tym.
W porządku.
Ale Ty jesteś tu specjalistą i Ty wszedłeś tutaj po to, żeby powiedzieć wszystko, co ważne w tym fotelu. Także zacznijmy od bezpieczeństwa. Ja oddaję Tobie głos.
Jasne. Pozwólcie, że ja ten fotelik zamontuję teraz. Montujemy go za pomocą systemu Isofix. Proszę zwrócić tutaj uwagę na szynę, która po prostu jest tutaj potężna. Wykonana z bardzo grubych materiałów. Teraz tak. Mamy tutaj wpięty, dosuwamy, rozstawiamy nogę. Proszę bardzo, mamy zmontowany fotel. I teraz tak. Fotel jest oryginalnie, gdy wyjmiemy go z kartonika, on jest zblokowany do normy iSafe, czyli do 15 miesiąca tego fotelika nie damy rady odwrócić przodem do kierunku jazdy. Możemy to zrobić dopiero po przestawieniu przycisku. Tutaj z tej strony, proszę zobaczyć. I dopiero po 15 miesiącach ten fotel możemy odwrócić przodem do kierunku jazdy.
A ja chciałam zwrócić jeszcze jedną uwagę. Przekręćmy go tyłem i rodzice jeszcze pytają o miejsce na nóżki.
Jasne?
Zobaczcie, ile tutaj mamy miejsca na nóżki w pozycji siedzącej. To jest wystarczająco dlatego, żeby Wasze dziecko miało komfort podczas jazdy. Chociaż dobrze wiemy, że te nóżki dziecko sobie świetnie radzi, może mieć je pod wimionce, może jeździć po turecku.
Ułoży po swojemu. Mhm.
Także to nie jest aż takie istotne, ale wiem, że rodzice o to pytają. Jest miejsce.
Tak.
Jest komfort.
Dzięki stopie antyrotacyjnej. Kolejny element bezpieczeństwa, o którym warto też powiedzieć, to tutaj w tym odcinku jest system bezpieczeństwa, który nazywamy kontrolowaną strefą zgniotu. Czyli jest to element, który w momencie zderzenia pochłonie część energii.
Jeszcze dodatkowe zabezpieczenia tutaj boczne, tak?
Tak. Dodatkowe zabezpieczenia boczne. Przeważnie, słuchajcie, jest to w ten sposób w różnych fotelikach, że te zabezpieczenia boczne montujemy albo z lewej, albo z prawej strony i po prostu to jest tak na stałe. Albo są też foteliki, gdzie po prostu w momencie, gdy montujemy czy po lewej, czy po prawej stronie samochodu, to wtedy ten SIP, te boczne zabezpieczenia wtedy odbezpieczamy. Natomiast tutaj w ogóle nie musimy, w ogóle nie, tak jest, w ogóle nie musimy pamiętać o wyjmowaniu tych zabezpieczeń, o montażu tych zabezpieczeń, z tego względu, że one otwierają nam się automatycznie.
Tu jest fajne rozwiązanie. Może weźmy to przodem, to będzie widać najlepiej.
Otwierają się automatycznie w momencie zapinania pasa.
Także tutaj już nie zapomnimy o tym, żeby otworzyć to skrzydełko. Czyli przechodzimy do czego? Może o tej wentylacji, o której ja wspominałam teraz.
Dobrze, ale wiesz co, jak już mam tutaj odpięte te pasy, to może pokażę, co zrobić z pasami, kiedy nam tutaj po prostu przeszkadzają. Zobaczcie.
Magnesiki ukryte.
Magnesiki ukryte. Kolejna rzecz, musimy to też pokazać, bo to jest fotel dopracowany do perfekcji. Przeważnie gdzieś te paski nam latają i tak dalej. Tutaj proszę zobaczyć prosty rzep, gdzie gdy jest za długi, schowamy pod tapicerką.
Schowamy pod tapicerkę. To jak już jesteśmy przy siedzisku, to jeszcze omówmy tą wkładkę.
Tak jest. Wkładka, fotelik jest od zera, tak? Czyli od 0 kg, natomiast tak, oczywiście umowne, te zero jest wiadomo, że do przewożenia dzieci w pierwszych miesiącach życia służą zupełnie inne fotele.
To jest takie chyba umowne zero.
Natomiast do tego fotela moglibyśmy w każdym momencie to dziecko przełożyć i ta wkładka właśnie służy do tego, żeby dopasować ten fotel do rozwoju etapu dziecka. I teraz tak. Ta wkładka nie jest z jednej części, tylko ta wkładka składa się z trzech części, więc w pierwszym etapie możemy odpiąć tą część. Zostaje nam zagłówek i ten wypełniacz boczny. Jeżeli główka urośnie, to możemy odpiąć zagłówek i zostawić tylko wypełniacz boczny. Jeżeli dziecko urośnie, zabieramy wypełniacz boczny, zostaje nam fotel, tak? I tu teraz Państwu pokażę, jak właśnie wygląda ten fotel, jak on urósł.
Jak on urósł.
Tak jest. Proszę Państwa, żeby utrzymać ten fotel w czystości, w łatwy sposób, ponieważ odpinamy 4 zatrzaski. Raz, dwa i od środka proszę zobaczyć. 3 i 4. Ściągamy całą tapicerkę.
I co możemy zrobić? Możemy zrobić wymianę na nową.
Tak jest, wyprać i możemy w tym momencie zrobić wymianę na nową.
<laughs>
Ja odwrócę fotel, żebyśmy sobie wyjaśnili, po co ta nowa tapicerka. Proszę Państwa, w tym momencie fotelik jest ubrany w tapicerkę jesienną, zimową, a tu mamy dla Państwa przygotowaną tapicerkę letnią, która, pokażmy z tyłu tutaj, Dokładnie o to chodzi. Która to tapicerka? Nie dość, że to jest siateczka, wykonana jest z siateczki, która przepuszcza powietrze, to dodatkowo jeszcze otwory są wentylacyjne, które współpracują z kanałami wentylacyjnymi tutaj w tym fotelu.
Czyli rozwiązaliśmy problem potliwości. Może nie całkowicie, no bo wiadomo, że to zależy też bardzo często od dziecka, ale tutaj już myślę, że zmieniając na tą letnią tapicerkę, możemy pozbyć się kolejnego wydatku, czyli kupowania tych wkładek antypotnych i tak dalej, bo to generalnie ma tą samą funkcję, co te wszystkie wkładki antypotne, a to macie już w zestawie, nie musicie dodatkowych pieniędzy wydawać, bo dostaliście to po prostu razem w komplecie.
Tak jest. Tak jest, tak jest. W zestawie. Razem w komplecie, oczywiście. I teraz jeszcze kilka takich technicznych wskazówek odnośnie tego fotela. Fotel ma 7 stopni regulacji. Tak, widoczne tutaj w każdym okienku. Proszę zobaczyć. Raz, dwa. Jest to podświetlone, doskonale widoczne. I teraz tak, proszę Państwa, możemy obrót tego fotela zrobić niezależnie od pozycji, którą tutaj posiadamy, tak? Czyli nie musimy tutaj pionować tego fotela, przestawiać nic kompletnie, to po prostu płynnie, płynnie działa na każdym stopniu, który tutaj posiadamy.
Chyba o tym, jaki fotel 360 stopni jest wygodny, nie muszę mówić, ale muszę.
<laughs>
<laughs> Rodzice mają bardzo często problem, jak dziecko już jest większe, żeby faktycznie wrzucić go tyłem do kierunku jazdy w samochodzie, drzwi, mała przestrzeń.
Tak jest.
A tutaj rodzic wygodnie przekręca sobie dziecko do siebie, wkłada niemowlaka, poprawia wszystkie szeleczki i mniejsze dziecko, młodsze jeździ tyłem.
Do siebie w kierunku drzwi, tak jak mu pasuje.
Jesteśmy starsi, możemy sobie pozwolić na jazdę przodem. Także tutaj akurat 360 to...
Mało tego, nawet łatwo włożyć dziecko do samochodu trzydrzwiowego.
A to też, to jak najbardziej możemy sobie wtedy przekręcić przodem i potem dziecko spokojnie tyłem.
<laughs> Jak najbardziej. Odwrócić, tak jest.
Jeżeli obawiamy się dziecko wozić tyłem, to ja zawsze jeszcze polecam lustereczko sobie kupić, wtedy będziemy mogli cały czas obserwować w lusterku wstecznym swoje dziecko. Czy my już wszystko powiedzieliśmy?
Nie, jeszcze nie.
Ach.
Jeszcze taki, jak jest taki trik do tego fotela. Wyobraźmy sobie, że no fotel będziemy mieli zamontowany za pasażerem z tyłu na kanapie.
Mhm.
I wyobraźmy sobie, że jako kierowca stoimy na czerwonym świetle, spojrzeliśmy w te lusterko, o którym wspomniałaś i zauważyliśmy, że nasze dziecko zasnęło, więc potrzebuje pozycji spoczynkowej. Więc my nie musimy wysiadać z samochodu, żeby ten fotel przestawić, ponieważ my możemy zrobić to z poziomu kierowcy, a mianowicie tylko wyciągamy rękę i możemy ten fotel albo pochylić, albo wypionować.
Teraz ja jadę sobie.
A ty angielską wersją jeździsz? <laughs>
Spokojnie, w lustereczku sobie mogę go przeregulować. Genialne, genialne, naprawdę. Czyli co? Właściwie najważniejsze zostawiliśmy na koniec. To jest bezpieczny fotel? Ja tak zapytam.
Tak, bardzo bezpieczny. Fotel posiada normę iSize i posiada 4 gwiazdki w testach zderzeniowych ADAC. Za bezpieczeństwo, tak jest, w tej grupie fotelików jest to najwyższa nota.
Czyli ma ocenę dobry. Czyli jak dostajecie, ja dostaję czasami takie pytanie, a fotel ma testy ADAC? Tutaj śmiało odpowiadam, tak, ma testy, jest bezpieczny, możecie śmiało ten fotel kupować. Ktoś go dla Was sprawdził z każdej strony, także jak najbardziej Nuna Prym jest dobrym fotelem.
A jeśli ktoś woli test plus, a nie ADAC, to mamy fotel, który się nazywa NOR i to jest zupełnie to samo co fotel Prym, tyłem do kierunku jazdy.
Tylko nie ma możliwości obrotu.
Dokładnie, i posiada wtedy test plus i dodatkowo testy ADAC.
Czyli jest coś dla zwolenników RW. No to tak, powiedzieliśmy już wszystko. Jeżeli czegoś nie powiedzieliśmy, a Was to interesuje, zachęcam do zadawania pytań oczywiście pod filmem. Możecie robić również to pod postem, który wystawię na Facebooku czy na Instagramie. Jakiekolwiek pytania się pojawią, ja lub Andrzej odpowiemy na te pytania. Na pewno nie pozostawimy Was z niewiedzą. Także bardzo dziękuję i zapraszam serdecznie na stronę Nuny, na stronę www.babyexpert, na kanał BabyExpert, także oglądajcie. Także dziękuję Ci bardzo za udział w odcinku.
Dziękuję.
Do zobaczenia, do widzenia.
Cześć.